Dobra, w poprzedniej części mówiłem o ruchu drgającym i poznaliście podstawowe parametry, takie jak amplituda, okres, częstotliwość. Mówiłem Wam, że jak jest długa nitka, to wolniej się rusza wahadło, jak jest krótka nitka, to szybciej. Czyli okres jest, jak jest krótka nitka, to okres jest mały, a częstotliwość jest duża. A jak nitka jest duża, to okres jest duży, częstotliwość jest mała. Albo z ciężarkami na sprężynie, to już kojarzycie. Już wiecie, co to jest częstotliwość na bazie tego rysunku. To teraz zrobimy wykresy. Jak wygląda wykres drgań? On wygląda w ten sposób. Już wykresy powinniście umieć rysować z siódmej klasy. Ale zakładam, że nie mieliście albo coś. No nieważne. Tu jest czas w sekundach. A tu jest wychylenie w metrach albo centymetrach. To może być w metrach albo centymetrach, ale jak będziecie liczyć, to musicie liczyć w metrach. Załóżmy, że to będzie w centymetrach. Słuchaj, ten wykres to będzie wykres położenia od czasu. To się nazywa inaczej przemieszczenie. To nie będzie droga, to nie będzie wykres drogi od czasu, no bo to ciało będzie przecież wracać z powrotem, w jedną i w drugą będzie się kręcić cały czas po tym samym torze. Pamiętajcie, że ruch drgający jest wtedy, kiedy ciało wykonuje drgania wokół położenia równowagi po takim samym torze i powtarza się w równych odstępach czasu. Wtedy jest ruch drgający. Dobra, i teraz masz tak. Wyobraź sobie, że masz tą huśtawkę. Patrz uważnie, patrz na to i na mój palec od razu. Czas, start. Ktoś ją wychylił w jedną stronę i puścił, czyli wychyliłeś i teraz puszczasz. No to ta huśtawka będzie wracać. Tu wróci. Potem wychyli się w drugą stronę. Tylko zwróć uwagę, że tu jest raz, dwa, trzy, cztery. Tu były na przykład 20 centymetrów. To potem będzie minus 20. No bo wychylasz się w jedną ileś tam, wracasz i wychylasz się w drugą. Czekajcie, chciałem, żeby to ładnie wyszło. To jest trudniejsze niż się wydaje. Może najpierw namaluję, a potem omówię. Dobra, namalowałem, teraz omówimy. Patrz. Tak wygląda wykres drgań. Byłeś tu. Czas, start. Ktoś cię podniósł i puszcza.
Wracasz, potem wychylasz się w drugą stronę na maksa, na maksa się wychyliłeś i potem wracasz z powrotem, wychylasz się w drugą stronę, wracasz i wychylasz się, załapaliście to? Tak samo to można opisać. Patrz teraz, jesteś tu i czas start. Wychylasz się w jedną stronę, wracasz z powrotem do tego, wychylasz się w drugą, wracasz do położenia równowagi, wychylasz się w tą, wracasz do położenia równowagi, znowu się wychylasz, czyli za każdym razem przechodzisz przez położenie równowagi. Albo tu. Byłeś tu, ktoś cię w tą stronę wziął i puszczasz. To przechodzisz przez to, potem wychylasz się w tą, potem wracasz z powrotem tu, wychylasz się w drugą. Czyli co można o tym wykresie powiedzieć? On ma kilka szczegółowych punktów. Ten punkt i ten punkt. Te punkty nazywają się maksymalnym wychyleniem z położenia równowagi, czyli amplitudą. Zapamiętaj, że amplitudę się będzie odczytywać. Ile wynosi amplituda? 0,2 metra, bo amplitudę musisz w metrach podawać. Wszystkie rzeczy się podaje w metrach, sekundach i tak dalej. Dlaczego 0,2, a nie 0,4? Bo raz się wychyliłeś na maksa w jedną stronę, potem przeszedłeś do zera i wychyliłeś się na maksa w drugą. Więc amplituda wynosi 0,2, bo raz jedziesz w tą, a raz w tą. Żebyś przypadkiem nie walnął gafy, że dasz 40 cm, bo to znaczy, że już od razu 0 punktów. Dobra, czy już wiecie, co to jest amplituda i potraficie ją na wykresie odczytać? I teraz ten wykres niekoniecznie musi zaczynać się od zera, bo ja go zacząłem od zera. On mógłby się zacząć, ale teraz mniej dokładnie wykonam. On mógłby się zacząć odtąd, patrz uważnie, odtąd. Co to by znaczyło? Że wychylił się z punktu skrajnego, patrz, wychylił, jest na punkcie skrajnym, przechodzi przez 0, wychyla się na maksa w drugą, wraca do zera, wychyla się na maksa i znowu wraca, rozumiecie? Nie musi się zaczynać od zera. Czasami będą tak wyglądały. Będziecie musieli się nauczyć odczytywać, co to jest amplituda. No to już wiecie, że amplitudę odczytuje się od zera dotąd, albo od zera dotąd. Nie ma znaczenia, że jest minus 20. Nie piszę, że amplituda jest minus 20. Co oznacza minus? Że po prostu się wychyliło w drugą stronę i tyle. Dobra, patrz. Załóżmy, że tutaj było 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 i tak dalej. A tutaj było, no tutaj trochę nieregularny wyszedł, ale załóżmy, że jest tak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rozumiecie, o co biega. Tu jest 11. A tu jest 10 cm, a tu jest minus 10. Ten rysunek był na szybkiego, ale całkiem nieźle też wyszedł. Mogłoby być prośba, żebyś powiedział, ile wynosi okres drgań tego ciała tutaj. No to słuchaj, okres drgań to jest czas pełnego wahnięcia. Nie możesz odtąd zacząć liczenia. Patrz, nie możesz zrobić odtąd. Bo przecież tłumaczyłem ci, że jak będziesz wyznaczał okres, to wyznaczasz z punktów skrajnych. W sensie, zaraz powiem, że można, tylko najpierw się nauczycie, że z punktów skrajnych, czyli na przykład ze skrajnego, zobacz. Ze skrajnego lecę, potem w drugą stronę, potem z powrotem i wracam do tego miejsca, z którego ruszyłem, czyli do tego. Okres drgań to jest długość, to jest odległość na tej osi od tego punktu do tego. Czyli to jest okres. To jest to. Ile to wynosi? Od dwójki do dziesiątki to jest 8 sekund. Spoko. Możesz odtąd to czytać, patrz, odtąd dotąd. Od szóstki do czternastki też jest 8 sekund. Ale nie musisz tak, możesz odczytać od zera. Jedno pełne wahnięcie musi być, czyli jeden cały cykl. Czas, start. Stop. To był cały cykl. Od zera dotąd. To było 8 sekund również. Czyli nieważne jak zaczniesz, pamiętaj, żeby to był pełny cykl, czyli musisz w skrócie przejść dwa razy przez położenie równowagi. Zobacz, przechodzisz raz przez położenie równowagi i drugi raz, bo musisz wrócić z powrotem w to samo miejsce, czyli na przykład tu. Raz przechodzę i drugi raz przechodzę i wracam. Albo odtąd. Czas, start. Raz przechodzę, no i drugi raz przeszedłem. W ten sposób można to interpretować. A ile tu by wynosił okres drgań? Tutaj okres drgań wynosi, uwaga, zacznę sobie odtąd, dotąd, od trójki do siódemki to są 4 sekundy. Albo odtąd, czas tu jest 0 i tu też jest 0. Czas start. Stop. Widzisz? Odtąd dotąd też są 4 sekundy. Pamiętaj, że dwa razy musisz przejść, musisz wrócić w to samo miejsce. Jak masz okres policzony, to częstotliwość możesz machnąć, bo częstotliwość to jest odwrotność okresu. Czyli jak masz okres 4, to częstotliwość będzie 1/4. Jak tu okres było 8 sekund, to częstotliwość będzie 1/8 herca. No dobra. No i teraz macie jeszcze takie coś, co się nazywa przemiany energii.
W ruchu ciężarka, czy tam wahadła sobie, jak sobie waha. Przemiany energii. Bo teraz tak, jest coś takiego, co się nazywa energia kinetyczna, to mieliście w 7 klasie. Wzór na energię kinetyczną to jest masa razy prędkość do kwadratu przez 2. Czyli energia kinetyczna jest związana z prędkością. Jak nie masz prędkości, to nie masz energii kinetycznej. Jest jeszcze energia potencjalna grawitacji. Energia potencjalna grawitacji miała taki wzór. Ona jest związana z wysokością nad ziemią. Możesz sobie przyjąć, że ta kulka jak tu była, to był poziom zerowy. I teraz ona się wychyliła w tą stronę, albo w tą, to nie ma znaczenia. Ważne jest to, że ona się podniosła na pewną wysokość. Czyli ona się znajduje na pewnej wysokości. Skoro znajduje się na pewnej wysokości, to znaczy, że ma jakąś energię potencjalną. Ten ciężarek też. To można interpretować jako na przykład to można interpretować jako 0, więc tu będzie na jakiejś wysokości i tu. Ale tu akurat jak jest ciężarek na sprężynie, to się nie używa energii potencjalnej. No chyba że będą te trudniejsze zadania w liceum, ale to będziecie się uczyć jeszcze. Używa się energii potencjalnej sprężystości. Energia potencjalna sprężystości ma taki wzór, ale tego wzoru nie musicie znać teraz w podstawówce. K razy x kwadrat przez 2. To x to jest wychylenie, czyli im większe wychylenie, tym większa energia potencjalna. Literka K oznacza współczynnik sprężystości sprężyny, czyli jak sprężyna jest twarda. Jeżeli współczynnik sprężystości sprężyny jest mały, to znaczy, że to jest miękka sprężyna, taka dziecięca, kolorowa, która się łatwo rozciąga. A jak współczynnik sprężystości, ta literka K jest bardzo duża, to to oznacza, że sprężynę będzie ciężko ścisnąć. To jest na przykład amortyzator samochodowy. Czyli akurat jak będziesz miał zadania ze sprężyną, to pamiętaj, że jak się rozciąga albo ściska sprężynę, to ta sprężyna uzyskuje energię dzięki temu, że twoje mięśnie wykonały pracę. Czyli praca się zamienia na energię potencjalną sprężystości. No i zasada jest taka, jak już mówiłem wcześniej, że im większa jest zmiana długości sprężyny, tym większą energię potencjalną uzyskujesz. No i tym większa siła powstaje, która będzie potem odpychać ten klocek w jedną i w drugą stronę. Dobra, i teraz jest coś takiego, co się nazywa energia całkowita. Albo inaczej zasada zachowania energii. Ją mieliście w 7 klasie też. Ona mówi o tym, że nie może energia zniknąć, jeżeli ruch jest bez oporów. Bo zakładam idealny ruch, że nie ma oporów powietrza, ani huśtawka się nie zwalnia, czyli cały czas się tak samo huśta. I jest taka zasada, że ta energia nie może zniknąć, ona może się tylko zamienić. Z jednej w drugą może się zamieniać. Energia całkowita składa się Energia całkowita składa się z kinetycznej i z potencjalnej. Nieważne, czy potencjalnej sprężystości, czy grawitacji, mogą być obie naraz. To zależy, jakie będą typy zadań, ale to dopiero w liceum. Dobra, opiszmy sobie teraz, jak te energie się zamieniają. Jest jakaś... Załóżmy, to jest uproszczenie, żeby wam... Albo dobra, najpierw pokażę, jak to działa, a potem zrobię uproszczenie, żebyście widzieli, jak to jest. Załóżmy, że jesteś tu. W sensie byłeś tu, ktoś cię podniósł i puścił cię. I zaczynasz się huśtać idealnie, cały czas tak samo. Wyobraź sobie, że jesteś teraz na huśtawce. Jak ktoś cię podniósł i cię puścił, to ty będziesz się rozpędzał i tu będziesz miał bardzo dużą prędkość. Potem podniesiesz się, ale będziesz zwalniał, aż w końcu się zatrzymasz. Potem ruszysz w drugą stronę, znowu się rozpędzisz, tu będziesz miał największą prędkość i potem zaczniesz się podnosić, ale będziesz zwalniał, aż się tu zatrzymasz i znowu będziesz huśtał się tu, tu się znowu zatrzymasz na moment i wrócisz. Tu masz największą prędkość, a w punktach skrajnych masz najmniejszą prędkość, bo ciało się zatrzymuje na moment. Tak samo tu. Jak masz klocek na sprężynie, tak on się przecież na maksa ściśnie, to na chwilę zwolni, zatrzyma się, żeby potem ruszyć w drugą stronę. I jak ruszy w drugą stronę, to na moment się zatrzyma, żeby wrócić z powrotem. Czyli w punktach skrajnych zapamiętaj, że zawsze masz prędkość zerową, a jak jest prędkość zerowa, to energia kinetyczna jest zerowa. Czyli w punktach skrajnych energia kinetyczna jest zerowa. W tym i w tym. A w punkcie, który się nazywa położeniem równowagi, o tutaj, albo tutaj, o to było położenie równowagi, to było maksymalne wychylenie w jedną albo maksymalne wychylenie w drugą. W położeniach równowagi energia kinetyczna jest największa, jest maksymalna. Dlaczego? Bo jest maksymalna prędkość, bo jesteś najbardziej rozpędzony. Tak samo tu. Jak się ściśniesz na maksa, to się na moment zatrzymałeś i potem ruszasz. Tu masz największą prędkość, potem zwalniasz, zatrzymasz się, potem ruszasz, rozpędzasz się, rozpędzasz i tu masz największą prędkość i potem się ściskasz. Rozumiesz? Wyobraź sobie, jak się huśtasz. Czyli w położeniu równowagi jest energia kinetyczna maksymalna, bo jest największa prędkość. Bo prędkość maksymalna, Vmax. Ok, czyli w punktach skrajnych jest 0, prędkość jest zerowa, bo prędkość jest zerowa, bo się zatrzymasz na moment. Napisz sobie to, bo się zatrzymasz na moment. A gdzie jest energia potencjalna największa? Nieważne, czy ta, czy ta. Energia potencjalna będzie największa w punktach skrajnych. Energia potencjalna jest największa w punktach skrajnych, czyli tu EP jest maksymalna, tu i tu. A tutaj energia potencjalna jest zerowa. Bo energia tutaj też. Tu jest maksymalna EP, Tu i tu. A tutaj EP jest zerowa. Dlaczego jest zerowa? To jest łatwe do zapamiętania. Dlaczego jest zerowa w położeniu równowagi? Bo położenie równowagi oznacza, że sprężyna nie jest ani rozciągnięta, ani ściśnięta. Sprężyna jest w takiej pozycji, w jakiej była na początku, zanim ją ruszyłeś. Więc jest tak jakby przez moment nieruchoma, dlatego nie ma energii potencjalnej sprężystości, bo energia potencjalna sprężystości występuje wtedy, kiedy sprężyna jest albo rozciągnięta, albo ściśnięta. Więc zapamiętaj, że w położeniu równowagi energia potencjalna jest zerowa, bo nie masz rozciągniętej sprężyny, a w przypadku huśtawki dlaczego energia potencjalna jest zerowa? Bo to jest energia potencjalna ta. W przypadku sprężyny stosuje się tą, a w przypadku wahadełka stosuje się tą. Energia potencjalna tu jest zerowa, dlatego że to jest poziom ziemi. Taki umowny poziom ziemi, który możesz sobie samemu przyjąć dla uproszczenia. To się nazywa poziom zerowy. Tak samo tutaj nazywaliśmy to poziomem zerowym. Energia potencjalna wtedy jest zerowa, bo dopiero jak się podniesiesz na pewną wysokość, to dopiero masz energię potencjalną. Ok, to trzeba wiedzieć. Teraz inni nauczyciele mogliby się spytać, gdzie jest największe przyspieszenie ciała. Przyspieszenie jest największe wtedy, kiedy musisz nagle ruszyć w drugą stronę. Czyli słuchaj, jak się huśtasz tu, to w tym punkcie masz największe przyspieszenie, bo ciało ci się na moment zatrzyma, one leciało do góry, ale się zatrzymało i musi ruszyć w drugą stronę, więc coś musi zadziałać mocnego. Tu jest największe przyspieszenie. Przyspieszenie maleje, tu jest przyspieszenie zerowe, no bo prędkość jest maksymalna. I teraz prędkość maleje, więc przyspieszenie rośnie i teraz przyspieszenie jest maksymalne, rusza ciało w drugą stronę, prędkość rośnie, a przyspieszenie maleje. Ale z tym przyspieszeniem to był dodatek, ja też tego nie będę wymagał, bo to tylko bardziej pod kuratora albo pod liceum już. Czyli zapamiętaj, że jedna energia zamienia się w drugą, no bo tutaj była kinetyczna zerowa, a potencjalna była maksymalna, a tutaj kinetyczna była maksymalna, a potencjalna była zerowa. Czyli one się zamieniają w siebie. Zobacz, potencjalna jest maksymalna, kinetyczna jest zerowa. Kinetyczna jest maksymalna, potencjalna jest zerowa, a tu kinetyczna jest zerowa, potencjalna jest maksymalna. I z powrotem kinetyczna jest zerowa, kinetyczna jest maksymalna, a potencjalna jest zerowa. I tu kinetyczna jest zerowa, potencjalna jest maksymalna. Załapaliście? Zamieniają się w siebie. Jedna tu jest maksymalna, a inna jest tu maksymalna. Czyli kinetyczne tu są zerowe, a tu są maksymalne, a potencjalne tu są maksymalne, a tu są zerowe. Dobra? Jak coś poplątałem, to sobie odtwórzcie jeszcze raz. I teraz wyobraź sobie, że jest powiedziane, że kinetyczna energia w położeniu równowagi, kiedy ciało przechodziło przez położenie równowagi, wynosi 100 J.
Pytanie jest, ile wynosi potencjalna? Potencjalna wynosi 0. To ile wynosi energia całkowita? Energia całkowita wynosi 100. Bo energia całkowita składa się z tego dodać to. Tak jak tu napisałem, ta dodać ta, czyli 100. Dobra, teraz tu. Słuchaj, tu miałeś 100 jouli kinetycznej, a potencjalna zerowa. I teraz wychylasz się. Tu, co masz tu? Tutaj kinetyczna jest zerowa, a potencjalna jest maksymalna. Ile potencjalna ma? 100. Ile ma całkowita? Również 100. Całkowita za każdym razem musi ci wyjść 100. Dobra, i teraz patrz dalej. Jaka tu jest? Kinetyczna tu jest 100, a potencjalna tu jest 0. Znowu masz razem 100. Przykładów pośrednich nie będziesz miał, ale gdyby było pytanie, jeżeli wiadomo, że tutaj w tym punkcie potencjalna wynosi 70 jouli, to ile wynosi kinetyczna? No 30. Bo w tym punkcie jesteś na pewnej wysokości, więc masz potencjalną, powiedzieli ci, że jest 70, ale tu w tym punkcie jak jesteś, to już masz pewną prędkość, bo tu miałeś prędkość zerową, ale tu się już powoli rozpędzasz. Tutaj masz już jakąś prędkość, a tu masz prędkość maksymalną. Więc skoro potencjalna tu była 70, to kinetyczna musi być 30. Dobra, a teraz tu. Jesteś tu. Tutaj kinetyczna na przykład jest 80, to ile wynosi potencjalna? 20. Za każdym razem suma musi wyjść 100. Teraz tu. Tu potencjalna wynosi 90, to ile wynosi kinetyczna? No 10, bo łącznie w całym ma być 100. Chyba załapaliście, o co chodzi. Tam na wykresie, na stronie 167 w podręczniku macie pokazane kolorkami. Zielony, czerwony, niebieski. Macie pokazane, jak się energia zamienia, jedna w drugą jak się zamienia, ale za każdym razem słupek zielony jest maksymalnie 100. Akurat tam jest napisane jako... Tam jest akurat w ułamkach, tam nie podali, że to jest 100. Ja podałem dla uproszczenia. Oni tam mówią, że całkowita składa się z obu i całkowita za każdym razem wynosi sumę wszystkich. I za każdym razem musi wynosić tyle samo. Tu 100, 100, 100, 100. Nieważne w jakim etapie. Tylko te będą się zamieniały w siebie. Ta może mieć 100, ta 0. Ta może mieć 70, ta będzie miała 30. Ta może mieć 40, ta będzie miała 60. Łapiecie? Za każdym razem musi dać suma 100. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie i polecajcie mój kanał dalej. Trzymajcie się.